Elo widzowie, dzisiaj będziemy się tepać do graczy z czatu. E, przywitaj się.
Elo, elo.
Będziemy się tepać do graczy z czatu z Coca-Cola Enjoyer. <clears throat> Więc y, mam nadzieję, że wam się filmik spodoba. A my nie przedłużamy, zapraszamy do oglądania. Dobra, widzowie, tepłem się.
Ile osób tepa? Widzisz to, co ja?
Tak. Kurde.
Tepaj do każdego, tepaj do każdego, którego widzisz.
Tepam. Tepnął mnie, tepnął jeden.
Tepnął mnie, no to tepnij mnie.
Akceptowało?
Ta. Jaki trap?
Ale to gówno!
O.
Jakie gówno! Chodź, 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 wejdź tu, wejdź tu do boku. No to jest takie gówno, widzisz to? Co oni zrobili? Tu powinien być płotek. On taki dany. Odsuń się trochę do przodu, bo chcę rozkopać.
No to gówno, pewnie gówno, co?
Teraz do góry. Mhm.
Ja chyba damage dostaję.
Napieprz mu.
Lagi mam.
Co? Nie. Nie, proszę. Uciekaj mi perełko, kochana. W dupę. Dostaję damage! Dobra. Nie dostałem.
<laughs> Uciekłem, perłę wycykałem, rozkopałem ci.
O, czekaj. Dobra. Czekałem. Już tak miałem pomysł na ucieczkę. Dobra, walimy, walimy.
Gdyby ja, to byś dednął.
Nie, bo w łeba perłę. Nie.
To ja się zajmę tym drugim może, co?
Ja mam jedną perłę. Cykać do niego?
Czekaj, bo on też was goni. Ja biję tego anarchicznego, chodź, cofnij tu do trapa.
Co?
Cofnij tu do trapa, zabijemy anarchicznego.
Cofam.
Cyknął perłę.
Widzę, widzę.
Mój cyka perłę jak szalony.
Nie wziąłem trader. Perłę. Hitnij go. Dupa, dobra.
Ma walkę, ma walkę, czekaj.
Nie ma. Nie ma go już. Nie ma go już.
Gdzie jest?
Nie ma.
Dobra, tepamy dalej. Tylko perły se dobierz.
Dobra, widzowie, widzowie, tepam się do kolejnej osoby. Czy mnie zaakceptuje? Ej, zaakceptowałem, szybaj! No dobra, Nemos.
Tepłem, tepłem.
No już dupa. Jestem i tak zoram.
Czemu?
Może mi hitli. No fajnie.
To zoraj i mnie tepnij.
No właśnie zoram zaraz. Dobra, zabrałam mu wodę.
Kolejną.
Nie. Niestety, one mnie nic nie biją, chłopie, oni mnie nic nie biją.
Dobra, rozkop.
Po to.
Do widzenia.
Zora i mnie tepnij. Podbuduj się do góry. Podbuduj się do góry albo coś.
O ty kurde menelu.
To jest media? Czy nie?
Nie. A jednak media, no, media.
Ile masz walki?
dziesięć sekund. Teraz te możesz czepać.
Tepłem. Masz prośbę na górze czatu, tak jakby, bo tepłem się przedtem, ale tam.
Dobra, czekaj. Zaakceptowałem.
Nie zaakceptowałeś mnie.
No to tepnij jeszcze raz, szybko!
Tepłem. Ale nie mogę, no! Kolejny raz.
Zaakceptowałem.
O. Gdzie oni są?
Jest, hitłem!
Gdzie oni są?
Co?
Gdzie oni poszli?
Yy, kordy trzy tysiące trzysta, cyknął kolejną perłę. Yy, trzy tysiące trzysta trzydzieści siedem. No, aha, zgubiłem go, nie wiem gdzie cyknął. Nie cykła go perła. A to fajnie, nie? <sighs> Jak zwykle.
Ej, dobra, muszę... Ja sobie to muszę naprawić, chłopie.
Co?
Ja, bo ja prawie nic nie widzę, chłopie, na powierzchni, bo jest tak jakby mam ciul małe czanki.
A też mam trochę mało, ale dobra.
Ile masz?
I znowu lecimy odcinka.
Bo ja, chłopie...
Dobra, widzowie, tepłem się.
Tepa... Tepa do ciebie.
Może trap, oby. Bym sobie powychodził z trapa. Mhm. Chyba mój kolega nie tepnie. Jak ty to zresetowałeś? Bo też bym sobie w sumie mógł zresetować.
Yy, ukośnik, resetuj yy, punkty.
No, zresetowałem. O, wszystko mi zresetowało, dobra. Fajnie. O, tep, ten tepnął mnie, tepnął mnie, tepnął mnie! Zaakceptowałem.
Ej, nie przyjmuję znowu.
Yy.
Na most?
Mm, no, słaby.
Ja górę trzymam. Ja górę trzymam.
Trzymaj. Oni już, oni już będą uciekać, oni chcą już uciekać.
No.
Ty, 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 ty! Knokałem do ciebie, zabudowałem. Całego Ana, całego Ana trzeba przytrzymać. Trzymaj Ana, trzymaj Ana, trzymaj Ana. Dobra, bijemy go. To jest media?
Tu jest, tu jest media, media, gonimy media.
Czekaj, to ja tego Fleziego szybko zabiję. Czekaj, bo nie mam siłki.
Gdzie on jest? Dobra, tego Flezi dawaj. Cyknął perłę.
Ma trzynaście sekund.
Cykłem za nim.
Hitnij go, bijesz go?
Cykasz kolejną, żeby go hitnąć?
No, hitnij, hit, szybko, szybko cyknij! Dobrze, dobrze.
Hitłem go!
Gdzie on cyknął?
Tam gdzieś. Nie widzę go już.
Mhm. Nieźle.
Widzisz go?
Nie. A może tu jak żeś go tu wnokał, to cyknął o ścianę perłę i ten, i go tutaj gdzieś. Gdzie on tu jest? A, przed spawnem.
Nie, wydaje mi się, że nie.
Dobra. Dobra, widzowie, tepam się do kolegi. Bo on się tepnął teraz.
Jeszcze mnie nie tepa. Jeszcze mnie nie tepa. Jak mnie tepnie, to ci powiem.
No.
No tepnij mnie kiedyś. Ty, ten...
Ej, to ja tepam do tego. E, by...
Tep... Tepa się do mnie ten grazelką.
Tylko teraz...
Tepa się do mnie ten grazelką.
To nie, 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 nie. Tepaj do mnie, tepaj do mnie, tepaj do mnie.
Tepa U F B Z.
Dobra, czekaj.
Tepam.
Jak mnie tepną, to by było fajnie. Dobra, tepnął mnie? To jest ten Nemos.
Zaakceptuj mnie.
Dobra, jest. Tu jest chyba... To jest teraz Anna! Otworzyli sobie klucze i mają Anna itemy. Zaj, fajnie. Bardzo fajnie. Dobra, jednego wknokałem do ciebie.
Czekaj. Z-, wy-, zrób mi tak, żeby... To jest rzucona, czy mi się wydaje?
Jeden, nie, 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 nie. Oni próbują uciec. Zabudowałem.
Ile tu jest osób?
Trochę. Jednego wknokałem, dobra, wknokałem jednego z banią. Jezu, czemu to są trzy osoby?
No nie wiem. Tylko nie knoknij mnie przypadkiem.
Jednemu zabrałem wodę.
Knokłem kolejnego.
Kurde, chyba ten próbuje uciec. Ty jeden ucieka, jeden uciekł. Dobra, zabudowałem.
Dobra, to jak będzie ich mniej, to będzie lepiej.
Trzeba, ja muszę zabudować. O, spieprzaj.
Tu niech ucieka.
Zostaw te, tego jednego, tego jednego weźmy. Dobra, jest!
Ej, to są lagi moje czy serwera?
Serwera. Chyba.
Tu jest jeszcze, tu jest.
Uciekają.
Bigo, bigo, bigo! On jest zbugowany.
Gdzie, gdzie on jest? Widzę, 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 widzę. Nie, nie.
Wycykał.
Wycykało go. Idę tu. Tu jest, tu jest, tu jest.
Ej, czemu oni orają?
Jest w bed...
cztery v dwa chłopie orają.
Jest w bedrocku. Już nas znają.
Cyknąć do niego? Cyknąć do niego?
Ja, ja do niego cyknę w sumie. Czy hitłem go? Nie.
Ja cyknę.
No i dupa. Nie da się, nie dało się go hitnąć.
Jak ja się tu znalazłem? Dobra, tepam do następnej osoby, widzowie. Dobra, tepam do ciebie.
No widzowie, tepam, tepam. Bo dzisiaj mnie nie zaakceptuje niestety. Przykre.
Ja, za, ja zaraz sobie liquid zaleję.
Co?
Ja zaraz sobie liquid zaleję.
Ej, te, tepnął mnie, tepnął mnie.
Dobra, dobra, dobra.
Zaakceptowałem? To jest Nemos na dwóch, to ja sobie już wycykam. Żartowałem. No odsuń się!
To czekaj. A gdzie jest ten drugi? Nie ma tego drugiego?
Nie ma, zniknął. Houdini. Po, pojawił się nagle.
Ty! Chłopie! Na tym teksturpaku to jakoś lepiej się gra. A jakie to są niki? Jakie to są niki?
Knokałem. Knokałem. Czekaj, jeden ode mnie sypnie chyba.
To są no-name'y jakieś. Dobra, teraz! No nie! Ja chcę stąd wyjść.
Jeden ma... Dla mnie to tak klucze, rób sobie miejsce wyku.
Znokałem go. Debilu, to ja!
No sorry, wyjdź. Zrób sobie miejsce wokół.
Mam, mam, mam.
Czekaj, odsuń się.
Odsuń się, odsuń się, bo chcę rozkopać. Ja już rozkopałem, zamykam cię z nimi. Zamykam, zamykam, bij się z nimi, to są diaksy.
To... No to pomożesz?
No czekaj, poczekaj na chwilkę, bo nie wiem, muszę spalić, dobra, no. Idź tam.
Czekaj.
Masz miejsce weku?
Knoknij tego. Mam. Knoknij tego jednego.
Czekaj. A to ty. Czekaj, już idę, idę.
Zabiłem!
Dobra. Daj mi tego zabić, daj tego zabić. Ej, no to, no ty śmieciu, miałeś mi dać.
Zabiłem! Ja mam mięsa wyku. Ej, dobra, to idzie na filmik.
No.
No to co?
Dobra.
Ty wody sobie nie umiesz wylać?
No i przecież debilu, już robię.
On jest tam na górze, czy nie?
Ta. Tepaj, do, idź tam szybko do niego. Szybko, no bo on, on ma już zero walki. Ty jesteś głupi.
Dobra. Spadło mi się.
<laughs> Ty jesteś inny.
Nie jestem głupiem.
No.
Kitłem go.
Wow. Dobry jesteś. Wknokaj, dobrze!
Knokłem go!
Oho.
Czekaj. Nie, knoknie mnie chyba. Nie. Nie.
Nie, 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 tak.
Nie. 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 Knokłem.
Oho. Ty, dawaj, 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 dawaj.
Knokłem.
Oho, oho.
Nie, on tu przez ściany chodzi.
No. Jak on tak dobrze te perły cyka?
Debil.
Przecież to jest jakiś, nie wiem.
Nie wiem. To jest jakiś dobry gracz. Nagrywasz ciągle? Nagrywaj ciągle.
No nagrywam. Farta ma debil. Dobrze. <laughs> Dawaj, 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 dawaj.
On wycyka perłę pewnie. No tak.
No czemu ty nie zrzucasz?
No, no bo wycykał perłę!
No i ciul, no to byś mógł zrzucać, by dostał damage.
Ej!
No wskocz tu do mnie, debilu.
Ej!
<laughs> Cykaj tam pirłę do góry. Pirłę tam do góry, cyknij. No debil. <laughs>
Dobra, zmarnowałem na tego. Dobra, czekaj, rozkopię się tak i zrobię to samo co przedtem. Oj, kobłęb wypadłem.
E, dobry, on zrzuca to. On coś klika. On coś klika.
Bądź gotowy.
<laughs> Oho.
No, co? Padł do ciebie?
Skoczył do mnie, no. No zrzucaj, zrzucaj.
To czekaj. Czekaj no!
Szybko, proszę cię. Proszę. Szybko.
Czekaj, ja się tu wkopuję się tu.
Nie.
Zab zabudował.
Czekaj.
Rzucam.
Nie, debilu, tu jest łeb.
A.
Jaki debil, jaki debil!
Już?
Nie no, przecież tu jest łeb geniuszu.
To to powiększę, czekaj chwilę.
Czekaj, czekaj.
Nie, czekaj, czekaj, bo ja powiększam.
Dawaj, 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 dawaj!
Ja powiększam.
Aha, to czekaj, to czekaj chwilę.
Żeby perły nie mógł wycykać. Już?
Czekaj, znowu zabrałem mu wodę. Czekaj, jeszcze nie. Dawaj, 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 dawaj.
Powiedz stop.
Czekaj, zabudował. Rozkop, spróbuj rozkopać, spróbuj rozkopać.
Wiem, wiem, wiem. Rozkopałem, a tu jest kilka.
Dobrze, jeszcze jedno, jeszcze jedno. Ostatnie chyba.
Jeżeli dwa są?
Padło mi pan, nie wiem jakim cudem. Dobra, dawaj, dawaj. O, w dupę.
Znowu?
Postawiłem, dawaj, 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 dawaj. Zabrałem mu wodę, dawaj, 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 dawaj. Oho.
Co? Jakim?
Postawię jakimś cudem. Dawaj, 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 dawaj.
Rzucam. Stop? Powiedz kiedy stop.
Dawaj. Cały czas. Oho, wycykał. Jaki to jest farciarz życia, ja pierdzielę.
Dobra.
Aha, dobry jest.
Knokał mnie jeszcze.
O, szybko.
On rzuca, czy co?
Nie, ty zrzucaj.
A gdzie on jest?
No co w trapy on mnie zrzucaj. Dripuj. Dawaj, dawaj, zdechnie, zdechnie, prawie, dawaj, czekaj, czekaj. Prawie ja zdechłem, jedno serce. <laughs>
Kto zechnął?
Jezus, jaki to jest... Wdokałem go, dawaj, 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 dawaj. O, prawie zdechłem.
Przestać?
Przestań, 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 przestań!
Stałem! Totem se załóż!
Jezus. Na ostatnim sercu. No już, już. Pobaw się w nemaski, pobaw, pobaw, tak, czekaj, nie, nie.
Już? Już?
Dawaj, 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 dawaj.
Powiedz kiedy przestać. Przestać?
Nie. Zdechnie, zdechnie, zdechnie. Zdech, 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 kurde. Jest!
Dawaj perły z niego. Nie mam żadnych pereł z niego.
A ja z niego też. On już wszystkie wycykał. Ja mam, ja mam dwa, ile miałem.
Dobra, przynajmniej jego mieczyk mam. Dobra, mam przynajmniej jego mieczyk.
Jaki miał?
pięćdziesiąt.
Ja z niego też dostałem pięćdziesiąt.
Co?
No. Aha.
Ej, odkryliśmy chyba sposób na duplikowanie itemów. Dobra, on miał kilka setów.
Ej, ile, ile ma twój H P? Ile ma twój mieczyk H P? Tam pięćdziesiąt procent?
H P? tysiąc siedemdziesiąt, tysiąc siedemset osiemdziesiąt trzy.
Czekaj, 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 bo sobie odpalę w F W D, że... E, stan zbroi, nie procent, gdzie tu jest? E,
To wsadź do pierwszej ręki i ci będzie pokazywało chyba. Lub coś, nie wiem, wykombinuj coś.
ile? Ile?
tysiąc siedemset osiemdziesiąt trzy.
A, to ma, to mój ma tysiąc dwadzieścia siedem.
Ej, ile tu jest setów, a na dwa? Ty to bierzesz wszystko?
Serio? Weź mnie sobie nie wezmę, bo mi rozwalił.
Ja całego seta sobie biorę z niego. Będę miał na zapas. Dobra, chyba nic już seta nie ma. No, nie ma już nic. To tylko seta wezmę.
Masz banie dać?
Z niego?
No.
No mam. Nawet dwie.
Daj mi jedną. Chodź tu.
Jak dasz jedną perłę.
Dobra, no chodź.
No chodź.
Łap.
To daj jednak dwie, to daj jednak dwie.
No. Czy ja to sobie zrobię?
Dobra, nie schodź ci nic. Masz, rzuciłem ci.
Oho, znikły mi te. A tu są.
Co ci znikło, Wojtuś?
Dobra.
To masz banię.
Koniec.
Tu masz.